Mój główny komputer, jednostka w obudowie phanteks Evolv X. Dzisiaj postanowiłam zajrzeć co nieco do komputera, przeczyścić, nałożyć nową pastę, by podkręcić ten procesor. Przy okazji sprawdzę, ile kurzu znajduje się w obudowie po pół roku od czasu montażu tego komputera. Jeśli chodzi o konstrukcję Evolv X, przód obudowy musi być zdjęty, by dostać się do paneli bocznych. Na pierwszy rzut oka spora ilość kurzu zaraz przed filtrem przeciwkurzowym, gdzie znajdują się też powyżej dwa sto czterdziestomilimetrowe wentylatory. Po wykręceniu czterech śrubek można otworzyć szklane panele boczne. No i na pierwszy rzut oka już widzę, że jest coś nie tak. Mianowicie ciężka karta graficzna opada, mimo że jest bardzo mocno przykręcona. Najłatwiejszym sposobem będzie podstawienie podpórki. Na dole obudowy sporo kurzu, nieco mniej na samej karcie graficznej. Podobna sytuacja jest przy wentylatorach. Drugi bok obudowy Evolv X. Największą zaletą jest zasłonięte całe okablowanie. Jest to szczególnie przydatne, gdy ktoś ma na przykład chłodzenie I O S z podświetleniem R G B, gdzie jest naprawdę masa kabli do schowania. Irytującym elementem dla mnie był czerwony kabel SATA wśród wszystkich innych czarnych kabli, więc przy okazji go podmienię. Następnie pora usunąć kurz. Starą pastę starłam alkoholem izopropylowym, następnie nowa pasta, jaką nałożę na procesor, to Thermal Grizzly. Kolejno już elementy estetyczne, czyli odłączyłam czerwony kabel SATA i podmieniłam na kolor czarny pod inny, mniej widoczne złącze SATA bezpośrednio pod kartą graficzną. Ostatecznie pozbycie się kurzu z dołu obudowy i kilka ujęć Evolv X.